Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie m.in. o narzekającej klasie średniej i Gazecie Wyborczej, będzie też o Maryli Rodowicz na Sylwestrze Marzeń i o Jessice Mercedes, która odleciała daleko <laughs> hen, hen, hen. Będzie też o tym, co tam na Mundialu i o tym, co tam ciekawego i fajnego gadali ostatnio nasi piękni i mądrzy politycy. A nim zaczniemy, przypominam o wspieraniu witam na buycoffee.to, link oczywiście w opisie odcinka i o subskrybowaniu, kto nie subskrybuje, ten się nie rymuje. Zaczynamy. A zaczynamy, szanowni państwo, od życia w Polsce. Gdybym miał powiedzieć w kilku zdaniach o tym, jak wygląda aktualnie moje życie w tym kraju, musiałbym poważnie ponarzekać, pewnie tak jak i większość z was. Finansowo jest fatalnie, samopoczucie nie najlepsze, a kilka mikrosukcesów w tym roku nie wpłynęło znacząco na poprawę mojego jestestwa. I co rano, gdy płuczę twarz powietrzem, bo wodę muszę oszczędzać, myślę sobie, dlaczego? Okazuje się, szanowni państwo, że nie tylko ja narzekam, nie tylko ja zadaję sobie głupie skądinąd pytania. Gazeta Wyborcza opublikowała w ostatnich dniach serię artykułów o problemach klasy średniej. To taka część społeczeństwa, która już nie jeździ Oplem Astrą, ale jeszcze nie Bentleyem i stać ich już na chodzenie na jogę i picie kawy bezkofeinowej, na sojowym, bez glutenu oczywiście. To ten sąsiad, który wjeżdża polonezem na strzeżony i wychodzi z samochodu jak na Oscary. W minioną sobotę na przykład ukazał się w Wyborczej tekst pani Moniki Redzisz pod tytułem Już nie biorę długich kąpieli, manikir raz na 2 miesiące, naczynia zmywam w zlewie, a kurna gdzie? A zarabiam 7 tysięcy. Drożyzna dopadła klasę średnią, jak widać, szanowni państwo. Rozmówcy redaktorki Wyborczej tłumaczą w tekście m.in., że w związku z inflacją zaczynają zmieniać przyzwyczajenia. Niestety wyszło dosyć absurdalnie, to znaczy ja rozumiem, że jak ktoś zarabia coś tam, to może sobie pozwolić na coś tam, to znaczy na życie jakie chce. Ale w dalszym ciągu to trochę jak Maryla Rodowicz, która skarży się, że nie stać jej już na latanie pierwszą klasą.
Zastanawiam się, na co mogę sobie pozwolić, a na co już nie. Na przykład, czy w tym miesiącu będę mogła iść i na masaż, i na manikir. Niestety nie. Muszę to rozłożyć na 2 miesiące. Uczę synka, żeby zakręcał wodę i wyłączał światło. Niby to nic nowego, ale kiedyś mówiłam, gaś światło, bo trzeba dbać o naszą planetę. Teraz mówię, gaś światło, żebyśmy płacili mniejsze rachunki. I ma to jakieś większe znaczenie.
Pojawiły się też artykuły typu zarabiam 15 tysięcy złotych, mam aplikację w telefonie z celem przetrwanie. <laughs> Albo Polacy, którzy wypadli z klasy średniej, zaciskają pasa. Nie przypuszczałam, że będę śledzić cenę ziemniaków. No, takie są nagłówki Wyborczej, także brawa dla redaktorów. Szanowni Państwo, ja nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam bez kawioru z ketchupem, pracując po 16 godzin dziennie, ale obiecuję z ręką na sercu, że zrobię wszystko, ale to wszystko, by być dla Was jak najdłużej. A do klasy średniej jeszcze mi daleko. Pozdrawiam, Monika Olejnik.
A teraz czas na witaminki dobre i dla chłopca, i dziewczynki, i dla wszystkich osób, które chcą być zdrowe i klawe, a tuż po nich dowiemy się, co Kaczyński sądzi o Donaldzie Tusku. Będzie gorąco, bo to gorące uczucia są. Arabia Saudyjska. Jak wiadomo, tegoroczny mundial przynosi wiele sportowych niespodzianek, zwycięstwo Japonii z Niemcami czy Polski z Arabią Saudyjską. W każdym razie na tym turnieju Arabia Saudyjska miała już powód do prawdziwego wzniecania się, bo wygrała mecz z Argentyną, dużo lepszą drużyną. Po tym zwycięstwie król tego kraju tak się wzniecił, że aż ogłosił środę 23 listopada świętem państwowym i dniem wolnym od pracy dla wszystkich pracowników sektora publicznego, prywatnego i studentów. No aż dziwne, że po porażce z Polską nie ogłosił żałoby narodowej. Media. Jarosław Kaczyński, zwany też w pewnych kręgach Karakanem, ostatnio weekendowo zajmuje się głównie wygadywaniem bzdur. Na przykład uznał, że problem niskiej dzietności w Polsce wynika z tego, że kobiety za dużo dają w szyję. Zapowiedział też, że jak opozycja przejmie władzę w kraju, to prokuratorem generalnym zostanie człowiek, który nazywany jest koniem, czy że Platforma Obywatelska jest partią niemiecką, co akurat jak wiadomo. No. Pani Eliza Michalik z Onetu i Radia Nowy Świat wysnuła na ten temat bardzo ciekawą teorię. Zasugerowała, że polityk buduje grunt pod przyszłą niepoczytalność. Twierdzi, że po wygranej opozycji Kaczyński będzie sądzony karnie, więc pewnie po prostu będzie chciał udawać niepoczytalnego. Największą bzdurą w całej tej wypowiedzi, szanowni państwo, jest pomysł, że ktoś kiedyś będzie sądził za coś Kaczyńskiego i że on miałby się już teraz tym przejmować. Umówmy się, nikomu tam na Wiejskiej to nie jest na rękę. Katar. I wracając na chwilkę do piłki nożnej, to Japończycy najpierw sprzątnęli Niemców na boisku, a później posprzątali stadion. Tak, proszę Państwa, wyrywanie krzeseł, opijanie się i skandowanie obrzydliwych haseł to nie dla kibiców z kraju kwitnącej wiśni. Najpierw obowiązki, a dopiero później zabawa. Po wygranej z Niemcami japońscy kibice posprzątali Khalifa International Stadium, na którym rozgrywany był feralny mecz. Co ciekawe, to samo zrobili też po meczu otwarcia między Katarem a Ekwadorem. Jesteśmy Japończykami, nie zostawiamy za sobą śmieci i szanujemy to miejsce, powiedział jeden z japońskich kibiców. Posprzątali też pozostawione na ziemi flagi, bo jak zaznaczają, symbolom krajów należy się szacunek. I powiedzcie mi Państwo, że to nie jest najprawdziwszy i najczystszy przejaw patriotyzmu. Brawo. Futro. Raper Kuba Grabowski, znany też jako quebonafide, podzielił się z fanami nagraniem pokazującym warunki, w których żyją zwierzęta hodowane na futro, takie jak lisy czy norki. Artysta zastanawia się głośno nad tym, jak taki sadyzm może być nadal legalny. Zaapelował również o podpis pod Europejską Inicjatywą Obywatelską, która dąży do zamknięcia wszystkich ferm futrzarskich w Unii Europejskiej. Kampania Fur Free Europe jest prowadzona przez koalicję Eurogroup for Animals, której częścią jest rodzime Stowarzyszenie Otwarte Klatki. Do złożenia takiego podpisu bardzo serdecznie namawiam Państwa i ja, chociaż jak to kiedyś powiedział o tym całym przemyśle futrzarskim Krzyś Bosak, gdyby to było złe, to by Bóg inaczej świat stworzył. Także No, do dzieła. Moda. Szanowni Państwo, Jessica Mercedes, influencerka modowa, można powiedzieć pionierka w Polsce. Przed nią był Arkadius, później długo, długo nic i nastała Jess. Jakiś czas temu głośno było o jej podrabianiu koszulek, dziś głośno jest, bo mimo że niekiedy promuje ekologię, to właśnie poleciała prywatnym samolotem z Warszawy do Łodzi na imprezę. Gdyby jeszcze poleciała z Warszawy na jakiś lotniskowiec, to może, ale nie. Poleciała z Warszawy do Łodzi. To taka odległość jak z waszego salonu do śmietnika na podwórku. I tak, szanowni Państwo, z Jessica Mercedes robi się Jessica Multipla. I a propos Łódź. Dla wielu kierowców egzamin na prawo jazdy jest jednym z najgorszych i najtrudniejszych w życiu, szczególnie jeżeli musieli powtarzać go kilka razy. Na tym polu niesamowite osiągnięcie ma pan Bogdan z Łodzi, który właśnie szykuje się do 54. podejścia do egzaminu. 65-latek przyznaje, że egzaminatorzy w Łodzi są tak precyzyjni jak aptekarze, cokolwiek to oznacza. Mimo tych licznych niepowodzeń i wydaniu ponad 7000 złotych, łodzianin nadal wierzy w swoje umiejętności i nie zamierza się poddawać. Trzymamy kciuki. Warszawa. Parę dni temu w stolicy odbył się kongres programowy Platformy Obywatelskiej pod hasłem Energetyka i klimat. Przemówienie Donalda Tuska przerwała aktywistka klimatyczna z transparentem Gaz ziemny to broń dyktatorów. Szybko zareagowała ochrona, jednak zapędy siłaczy, niczym prawdziwy niemiecki heros, powstrzymał sam Tusk i pozwolił kobiecie zostać na scenie, a nawet poprosił, by podeszła bliżej.
Dzisiaj ukazał się artykuł młodych aktywistek zatytułowany Myliliśmy się. Trzeba powiedzieć to wyraźnie. Tak, myliliśmy się, nie doceniając kwestii ochrony klimatu, ochrony środowiska. Uczciwy rachunek sumienia jest potrzebny.
Co ciekawe, kobieta nie oblała przewodniczącego żadną zupą, ani nie przykleiła się do niego, więc coś czuję, że albo Tusk dla aktywistów jest wyjątkowo cenny, cenniejszy od wszystkich obrazów świata, albo to mogło być reżyserowane. Wierzenia i przesądy. Szanowni Państwo, to jakby Kevin sam w domu nie poleciał na Polsacie w grudniu. TVP zaplanowało już Sylwestra Marzeń w Zakopanem. Tradycyjnie w związku z deficytem polskich gwiazd muzyki na scenie pojawi się Zenek Martyniuk czy Golec Orkiestra. Tym razem jednak zabraknie wielkiej przedwiecznej, czyli Maryli Rodowicz. Co ciekawe, telewizja chciała przedwieczną jak co roku, ale okazuje się, że po prostu spóźnili się i gwiazda podpisała już kontrakt z kimś innym. No ważne, żeby pani Marylka znowu poczuła ten zew i żeby ją rozmrożono na czas. Polityka. W minionym tygodniu Andrzej Duda powołał 18-osobową Radę do Spraw Szkolnictwa Wyższego, Nauki i Innowacji. Już sam fakt, że Duda powołuje jakąś radę związaną z nauką i innowacją, może być przez niektórych uznany za żart, ale zdjęcie z powołania wywołuje pewien niesmak. Otóż na zdjęciu widzimy 18 panów i żadnej kobiety. W skład rady nie weszła żadna kobieta. Można powiedzieć, że Maria Skłodowska-Curie przewraca się w grobie, że innowacja polega na tym, że nie ma w radzie żadnej kobiety czy osoby poniżej 50 roku życia. Można powiedzieć, cytując Antoniego Orłosia, że PiS nie przepada za kobietami, ale można też powiedzieć, że jest to najlepsze zdjęcie przedstawiające stare, zepsute parówy, jakie w życiu widzieliście.
I przenosimy się na Wiejską, szanowni państwo. W poniedziałek 28 listopada prezes PiS Jarosław Kaczyński i premier Mateusz Morawiecki zorganizowali wspólną konferencję prasową, podczas której zapowiedzieli projekt ustawy, w ramach której miałaby powstać komisja weryfikacyjna badająca politykę energetyczną polskiego rządu.
Komisja weryfikująca wpływy rosyjskie na bezpieczeństwo wewnętrzne w Polsce potrzebna jest nie tylko po to, aby wyjaśnić przeszłość, ale również po to, aby pozbyć się zwałów rosyjskich raz na zawsze w przyszłości.
Jednak, jak zaznaczyli panowie, nie chodzi o polskie rządy jako całość, tylko konkretnie od 2007 do 2015, czyli rządy Platformy, w tym Donalda Tuska. Prezes Kaczyński w trakcie konferencji wyraźnie powiedział, że chodzi o polskie rządy, czyli śmiało można powiedzieć, że wreszcie w pewnym sensie uznał Tuska za Polaka, co jest naprawdę, naprawdę bardzo dużym krokiem w przód. Postępy robi ten nasz Jarosław niesamowite. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia zbiórki na Stasia Skibę, trzylatka, który ma niestety wrodzoną wadę serduszka i potrzebuje pilnie zabiegu w Genewie. Tylko tam lekarze podjęli się wykonania takiego zabiegu ratowania dwóch komór serca. Niestety, koszta są ogromne, więc bardzo w imieniu Stasia i jego rodziny zachęcam Państwa do wsparcia na stronie siepomaga.pl. Chłopiec bardzo kocha życie, więc pomóżmy mu je fajnie przeżyć. Link do wsparcia w opisie tego odcinka. I to już wszystko na dzisiaj, szanowni państwo. Kto nie widział do końca ten trąba, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje. Bardzo dziękuję za wsparcie na stronie buycoffee.to, link oczywiście w opisie odcinka. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w przyszłą środę.